Och, Edyta, ale ty jesteś sexy. Jakbym była mężczyzną, na pewno bym się z tobą umówiła.
Oj, Monika, już tyle nie cukruj. Edyta, lepiej uważaj w nocy na Monikę, bo ci wejdzie do łóżka.
Naprawdę, bardzo śmieszne. Nienawidzę was. Wychodzę.
Nie gniewaj się, możesz do mnie wejść do łóżka.
Wybacz, ale nie jestem aż tak zdesperowana.
Przestańcie już, dzisiaj mój szef przychodzi, Kuba do garów, a ty, Monika, do sprzątania, już.
Bardzo przepraszam, ale ja już mam dość bycia sprzątaczką.
A ja już mam dosyć bycia kucharką. Ale co, nie pomożecie mi? Nie, no coś ty, jasne, że pomożemy.
Heniu! A co ty tam oglądałeś, Henryk?
Nie, nic ciekawego.
Nie rób ze mnie idiotki, słyszałam!
Ale co słyszałaś? W ogóle, co ty tutaj robisz, Jadwiga? Miałaś być na zakupach.
Zapomniałam portfela, ale nie zmieniaj teraz tematu.
Przypomniało mi się, muszę iść przyciąć żywopłot.
Nie wykręcaj się, Heniu, ty erotomanie! Zamiast zająć się mną, to oglądasz jakiegoś taniego pornola.
No i co z tego, że był w przecenie?
Wiedziałam, a szkoda w ogóle z tobą dyskutować.
O, dzień dobry.
Cześć. Ja przyszedłem do Edyty.
A, to proszę wejść. Proszę poczekać, zaraz Edytka przyjdzie. Musi się troszeczkę ogarnąć.
Nic nie szkodzi. W tak miłym towarzystwie będzie mi bardzo miło poczekać.
Proszę, może pan usiądzie?
Wiesz, raczej nie. Mam hemoroidy.
Ojoj, to współczuję. Wprawdzie nigdy nie miałam, ale muszę iść powiedzieć Edycie, że pan już przyszedł.
Dzień dobry.
Witam piękną panią.
Zastałam Edytę?
Tak, ubiera się.
A to może ja przyjdę później.
Ależ nie, proszę wejść. To już długo nie potrwa.
Dzień dobry, panie Ryszardzie.
Witaj, Edyta.
Pani Jadwigo, a panią co tutaj sprowadza?
A ja przyszłam pożyczyć... Zapomniałam.
Może cukier?
Sól?
Kawę?
Mąkę?
Herbatę?
Twaróg! Przyszłam pożyczyć twaróg.
Bardzo mi przykro, ale akurat nam się skończył.
To trudno. Najwyżej nie zrobię gołąbków.
Co? Jak to do gołąbków twaróg?
A to taki mój specjalny przepis.
Wiedziałam! Nareszcie cię przyłapałam! Zdradzasz mnie z tymi lafiryndami!
Bożena, co ty tu robisz, kochanie?
Śledziłam cię, draniu, i wszystko wiem!
Co tutaj się dzieje? Czemu tak krzyczycie?
O, jeszcze trzecia, jak możesz jakieś orgie sobie tutaj urządzać.
Kochanie, to nie tak. Co ty sobie myślisz?
O nie, zapewniam panią, tutaj żadnych orgii nie ma.
Mój mąż mnie zdradza, ja to czuję.
Co pani tutaj wchodzi? Kim pani jest?
O Boże, bardzo przepraszam. Nie patrzę, nie patrzę!
Kochanie, proszę cię, wyjdź z tej łazienki.
A tam chyba Kuba się kąpie.
Co? Jak to? Bożenka, tam jest z tobą jakiś mężczyzna?
Tak jest! I co z tego? A ty mnie zdradzasz z trzema.
Ja nikogo nie zdradzam. Co ty sobie ubzdurałaś?
Ja ubzdurałam? Widziałam u ciebie w szafce damską bieliznę.
Ale kochanie, to nie tak. To jest dla ciebie prezent na naszą rocznicę ślubu.
Ta jasne!
Ale kochanie, to jest prawda.
Naprawdę? To dla mnie jest?
Tak, kochanie, chciałem ci zrobić przyjemność.
Och, a ja już myślałam, że ty z tymi lafirendami. No przecież widać, że one nie są w twoim typie, takie niezaładne.
No racja. Jedna ma nawet żylaki.
Dobra, kocie, jedźmy już do domu, od razu przymierzę twój prezent.
Pani Edyto, dokończymy innym razem.
Co to miało być? Ja się myję, a tutaj mi wchodzi jakaś kobieta. Bardzo cię przepraszam. To był mój szef i jego żona.
Ja bym tak nie chciała, żeby ktoś tak do mnie wszedł.
A ja bym tak chciała, żeby do mnie mój Henio wszedł. Ach nic, ja już może lepiej pójdę. Pa, kochani!
Edyta, Monika, może razem pójdziemy teraz się umyć. Chciałbyś, ale nie skorzystam z twojej oferty. A ty, Monika, może ty?
No Kuba, przestań! Nie jesteś w moim typie.